Z lewej strony widzimy meczet Al-Aqsa, miejsce, o którym sobie powiemy, ponieważ jest to bardzo ważne miejsce dla społeczności muzułmańskiej. Muzułmanie mają trzy pielgrzymki do wykonania, do spełnienia. Pierwsza to jest Mekka i Medyna na terenach Arabii Saudyjskiej, czyli pierwsza i druga Mekka, Medyna, a trzecia to jest właśnie Złota Kopuła na skale i meczet Al-Aqsa. Z czym obecnie meczet Al-Aqsa się kojarzy, opowiemy sobie już, jak będzie wam trochę cieplej, czyli jak podejdziemy tam właśnie. Jest to bardzo ważne miejsce dla nas i bardzo dobre miejsce, żeby zobaczyć pobudowane. Obok tego, zwróćcie uwagę, jak się przyjrzycie, to jest obudowana zarówno Brama Złota, jak i cały mur cmentarzem, a to jest cmentarz muzułmański. Po to, żeby ponownie żaden Mesjasz do Jerozolimy nie wjechał. Więc nie ma możliwości, żeby przez tą bramę przejść. No my właśnie przejdziemy nie przez tą bramę, ale przejdziemy przez bramę Gnojną, rozpoczniemy zwiedzanie od ściany płaczu, a
Macie część cmentarza chrześcijańskiego i część cmentarza muzułmańskiego, gdzie wam mówiłam, że najniżej, czyli jako ostatni, będą szli do sądu ostatecznego. Tutaj również w większości jest zajmowane miejsce przez cmentarz żydowski, ale gdzieniegdzie właśnie mamy część cmentarza chrześcijańskiego i cmentarza muzułmańskiego.
Tak. A to pani ma jaką? Taką? Taka się nie zmieści na pewno. Tak, tak, maluteńka. Dobrze, moi drodzy, zapraszam! Idziemy! Więc to jest, moi drodzy, po drugie też, żeby panowie zwrócili na to uwagę, bo niestety paniom nie jest dane, żeby wejść do części męskiej. Panie będą musiały przejść tutaj na wprost, widzimy, do malutkiej części, która jest dla was przeznaczona, dla nas. Dlaczego taka malutka część, a panowie mają, proszę, ile? Prawie cała ściana płaczu dla panów. Ponieważ panie nie powinny modlić się w miejscach publicznych. Teraz tłumaczę, co znajduje się na czole niektórych Żydów ortodoksyjnych, taka czarna skrzyneczka, widzieliście? Nazywa się tafliś, ona jest wykonana z kauczuku, zawiązana na czarnym rzemyku wokół głowy. Tą samą skrzyneczkę mają zawiązanie Żydzi ortodoksyjni wokół lewej ręki. Czy panowie zwrócili uwagę, bądź panie mają mocno zawiązaną na lewej ręce bądź na głowie.
Zobaczcie, jeżeli bym wam nie pokazała, to by nikt na to nie zwrócił uwagi. Prawda? Nie. Więc właśnie niektórzy uważają, że nie powinna tak droga krzyżowa wyglądać, będąc przecież jesteśmy na terenach dzielnicy muzułmańskiej, prawda? Dzielnica muzułmańska. Jeszcze raz wam chcę zobrazować, jak to tutaj wszystko wygląda. Restauracje, kramiki, rzeźni, gwar, prawda? Tutaj nikt nie przywiązuje wtedy chrześcijan wagi do tak ważnych miejsc. Good morning. How are you? Polish?
I don't bring yesterday.
Next time. Miejsc pozostałe 8. 8 znajduje się na terenach dzielnicy muzułmańskiej, dziewiąta jest tą pierwszą, która znajduje się na terenach dzielnicy chrześcijańskiej. I kolejne miejsce, tak jak powiedziałam, to już teren Bazyliki Grobu, które zobaczymy za moment.
W tym miejscu, ponieważ wchodzimy na Golgotę i tymi stopniami właśnie, tak jak Wam powiedziałam, Jan Paweł II chodził na kolanach do stacji 11, żeby móc właśnie odprawić mszę świętą. Ponieważ znajdujemy się tak naprawdę chyba w najważniejszym miejscu. Tu zapraszam. Moi drodzy, moim subiektywnym zdaniem znajdujemy się chyba w najważniejszym miejscu na terenach Bazyliki, ponieważ tutaj święta Helena w 348 roku, powiedziałam, pierwsza archeolożka, dokonała sensacyjnego odkrycia i znalazła u podnóży Golgoty. Golgota była skała, to nie była góra, to była skała. To był kamieniołom. O, tak prawidłowo powinniśmy powiedzieć. Tu znalazła relikwie Świętego Krzyża. I my na tej skale, my się właśnie znajdujemy. My znajdujemy się na Golgocie.
Mało tutaj na ogół jesteśmy przy najważniejszym miejscu Bazylika Grobu, czyli przy miejscu grobu Pana Jezusa. Czasami ze względu na tak dużą ilość turystów stoimy nawet do kilku godzin w kolejce. A dzisiaj Państwo macie puściuteńko, kilka osób przed Wami, więc zaledwie kilka minut i za momencik Państwo wyjdziecie, a później przejdziemy całą bazylikę i całą bazylikę zwiedzimy, dobrze? I Koptowie mają dostęp z tej części, z tej właśnie kaplicy. I to jest kaplica koptyjska. Więc Koptowie, jeżeli odprawiają nabożeństwo, jeżeli chcą podejść właśnie do miejsca grobu, nie przechodzą przez tą pierwszą kaplicę, kaplicę Anioła, tylko mają udostępniony kawalątek tej płyty właśnie, która wskazuje miejsce grobu.
I ten właśnie pan, muzułmańska, muzułmanin. Ten właśnie pan jest przedstawicielem tejże rodziny. Rodzina o nazwisku Hussein, a dokładnie są to dwie rodziny. I zawsze najstarszy przedstawiciel danej rodziny jest tak zwanym klucznikiem. On dzierży klucze i on te drzwi otwiera o godzinie 6 i on te drzwi zamyka o godzinie 19. Nieważne, kto w środku będzie.